Siemane maneczko, z tej strony kapa 2005lol i w dzisiejszym odcinku gram w Fortnite'a. Będziemy grać na parzankę jedną rundę. No i mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. Łapkujcie w górę, 5 łapek w górę to kolejny odcinek z Fortnite'a i w ogóle. Subskrybujcie z dzwoneczkiem oczywiście. I róbcie, no lajkujcie, z dzwoneczkiem dawajcie suby. No dobra, to będziemy grać na parzankę, tak jak mówiłem. Zaraz zobaczymy, gdzie sobie polecimy. Dobra, na Mega Market lecimy. Ktoś ma marshmallow. Spike TV, dobra, dodam. Dobra. No dobra, no to lecimy z tą gierką! Daję Polaków z naparzanki i w ogóle piszcie swoje niki w komentarzach, to dodam was. Tylko jak sobie zechcecie. Wbijajcie na mój kanał, ja będę tu wam dawał łapki w górę i w ogóle. I w szczególe. Kupiłem sobie ostatnio tego skina. Właśnie musieliście chyba już zauważyć. Mam sztandar World Cupa, więc typy się mnie już boją troszeczkę. Tak powiem. Bo myślą, że ja z World Cupa jestem. Niektórzy, bo niektórzy na serio ode mnie uciekają. Nie kłamię. Ja widzów bym nie oszukał. A więc lecimy z tą gierą. Wypite. O, Fortnite'a tu gdzieś słyszę. Fortnite'a tu gdzieś słychać, jakby co.
Mówiłem już. Chyba gdzieś tutaj on powinien... O, tutaj może. Za ścianą, tak myślę. Przynajmniej. No nie wiem, gdzie jest ten Fortbyte, ale ja słyszę Fortbyte'a ewidentnie. Ja słyszę trochę Fortbyte'a. Ja słyszę ewidentnie Fortbyte'a i nie ustąpię, ja będę go szukać. Przez cały czas. Okej, gdzieś tutaj być Fortbyte musi. Sprawdźmy sobie tutaj jeszcze, bo tutaj może być gdzieś. Nie ma. Jakby co, ja live'ów nie nagrywam u siebie na kanale, tak, bo z Fortnite'a, bo ja nie potrafię nagrywać na komputerze live'ów, więc wpiszcie w komentarzach, jeżeli umiecie. Bo mi to bardzo pomoże. I będę mógł przynajmniej z wami nagrywać live'y. Będą. Tutaj gdzieś on jest. Coraz bardziej go słyszę. Jest. Dobra, nice. Dobra, mam 80 Fortbyte'ów. Więc osobliwości już nie wbiję, bo za 2 dni chyba jest koniec sezonu. No chyba, że się na serię postaram, no to wbiję. Poczekajcie, wyzwania. Fortbyte. Podziemnym przyjemnym parku. Nie, dobra, nieważne. Potem sobie to zrobię już po odcinku. Ale przynajmniej wiecie, gdzie już jest Fortnite. Jeju, jakie lagi mam. Miałem, no. Nie dziwcie się, że mam takie lagi, bo ja gram na laptopie, wiecie. Jezu, gdzie ja w ogóle biegnę? Zamiast do strefy O, co jest lepsze? Napiszcie w komentarzach, co jest lepsze. To czy kombat? Bo ja szczerze nie wiem, ale wziąłem już to, bo mi to takiego skilla daje. Czasami, bo ja typów robię na 5 sekund. Wiem. No ej. No leci. Bez sensu użyłem tego launchpada, ale już walić. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobają. No i piszcie w komentarzach, czy w ogóle wam się podobają, bo jak nie, no to troszeczkę mi smutno, no.
Po launchpada sobie przyleciałem. Zamiast do strefy lecieć. W ogóle wroga team jakiś jest słaby, bo mamy ten dużo team, a oni tak słabo. Tak słabiutko, no niestety, takie życie czasami jest. A, to ja nawet nie musiałam próbować się. Lecimy. Bo wiecie co, no, bo nagrywarka mi zasłania mapkę, bo ja wam pokazuje mi ile czasu i w ogóle. I właśnie zasłania mi mapkę, dlatego włączam co chwila mapę. Jezus, co jest? Ta gra jest jakaś już porąbana. Nie to, że ja Fortnite'a wyzywam, tylko po prostu no, że lagi są. Dlatego. I to trochę denerwuje. Co to? Scar? Ktoś zostawił Skara? Ale jest w sumie fajnie. Bo dla mnie będzie. Bardzo mi przyjemnie, że ktoś zostawił Scarringtona. Ja zbieram sobie w ogóle kaktusy. Wiem, że strefa idzie, bo troszeczkę widzę tej mapy. Nie wiem, czy wy widzicie tą nagrywarkę. Raczej chyba tak. Choć nie wiem. Dobra, lecimy prosto do strefy. Combat shotgun. Za bardzo, no ja lubię trochę combat shotguna, no ale jak ktoś mnie zabija nim, no to jest chyba sensu. No. Bo kombaty mnie tak trochę denerwują też. Mam Scarringtona, więc fajnie jest. Ognisko w ogóle jest, więc bardzo fajnie. Nie wiem, czy w ogóle mam dobry znaczy no, raczej mam dobry mikrofon, no ale na odcinkach co słyszę, to słabo. Ale ludzie, znaczy koledzy mi mówią, jak gadam przez czat głosowy w Fortnite, no to jest git. Na YouTubie mówią, że niektóre odcinki są ok, a niektóre nie. Więc coś jest powalone. Ała. Co chcesz, bambolu? Skara nie oddam. Nie chcę. Nie oddam ci za skara takiego zielonego itemka. O. Dzięki. Masz jeszcze tu bambiczku nowo, jeszcze drugą. Yeah. O. Dawaj, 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 nie słyszę. Co on mnie nie słyszał? Jakiś typ. No właśnie na pustakach sobie ćwiczę skilla i właśnie z ratowania i jakoś mi lepiej teraz idzie.
Grać. Granie mi lepiej idzie. O, kolejny skara, ale nie biorę. Pyk, pyk. Dobra, widzowie, musimy poszukać tego, bo jeden kill na gierkę, no to trochę słabo. Nie no, może z 3. No to jest tak słabo. Jak na mnie, bo mój rekord na naparzance to był 30. Więc wiecie. Tutaj się klepią w ogóle. O! Dobra, weźmiemy sobie to. Że ammo. Ammunationa. No i typek się mnie przestraszył i się zabił, no. Jak fajnie. Czy tutaj jest? Nie ma. Tutaj gdzieś jest typ. Tutaj gdzieś jest typ w ogóle. No wiem, że gadam ciągle to samo, ale dobra, walić. O! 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 No dobra, papa, no już demi. Jaki fart, że mnie uratował ktoś z moich teammateów. Dziękuję ci, kolego, że go zabiłeś. W sumie mogę próbować zrobić no-scope'a. A i napiszcie w komentarzach, czy macie te nagrody z YouTube'a. Bo ja mam. Mam Graffiti, World Cup. Mam Redline'a. Tutaj nawet mam na shotgunie, na PM-ie i tak dalej, na Sky, na AWP. Na AWP tak słabo zobaczycie, ale potem wam jeszcze szafkę moją pokażę, bo mam już więcej skinów niż na starych odcinkach. Szybciej lecz się. Mam jeszcze coś do przeładowania, nie, nie mam. To graffiti w ogóle jest takie fajne, bo ono jest takie anonimowane. A jakie kurczę ma być? No anonimowane. Co? Anonimowane. Anonimowane. Szybko, szybko, bo nie chcę, żeby ktoś mi zajął Skara. Dzięki. Dzięki, Gierko. Jesteś dla mnie taka fajna. No serio, ta gra jest dla mnie teraz taka zaje, bo dają mi ciągle skary. Więc wiecie, i dobre jakieś temy. A i piszcie w komentarzach, czy ktoś z moich, czy wygraliście World Cupa, bo ja na przykład nie grałem, bo jestem za słaby. Niestety, hello darkness, my friend. Dobra.
A. Dobra. Widzowie, uwielbiam was, nabijecie mi 100K. Żartowałem. Nie no, nigdy ja nie będę miał 100K, bo jestem taki mało sławny, wiecie. Chyba że chodzi o moich kolegów, to jestem dużo sławny. W ogóle za oknem ktoś kosi trawę. O, snajper jakiś. Błagam, żeby nie spadł. No jak? Jaki timing? Jezus, czemu ja spadłem? No, dobra. Ty zły człowieku. Jak ja go porobiłem? Nie? Help. Oni się bawią PM-ami. Ja się bawię w no-scope, ale jakoś mi to się nie wychodzi i dlatego padłem. Bo mi nic nie wychodzi zawsze z no-scope'ów. Jezu, ten typek ma tak mało hapsa. No co za bambol, no. Bambol. Zamiast chodzić na boki, bo tak się robi. Hu, hu, hu. Jezu, że ja tą piekarę jeszcze porobię. Nie, wiedziałem. Wiedziałem, bo miałem loa. Myślałem, że porobię ją. Bo gdybym ją porobił, to po prostu to byłby po prostu najlepszy odcinek ever dla mnie. Na moim kanale. O, dobrze zabili ją. Poza tym nas jest jednego typa więcej, ale jakoś sobie oni przegrywają jakieś 30 nawet killi. Jeżeli niebo w gębie, to jem baba. Trafiają w ciebie, Bambiku, jakbyś nie zauważył. A no tak, ty jesteś ślepy, no tak, przepraszam. Aha, jak debil strzałem. Nice. Tu, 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 tu. No dobra, no to widzowie, na dzisiaj to tyle. No to widzimy się na następnym odcinku. Elo!